Jak zwykle odklejonym gagatkom z koalicji Niech Żyją umknęła taka drobna informacja o tym, że za naszą wschodnią granicą mieszczą się dwa niebezpieczne, agresywne i ekspansywne reżimy, w których interesie jest to, żeby pchać migrantów i rozmaity element, tak naprawdę często przestępczy, z krajów Azji i Afryki przez naszą wschodnią granicę. W związku z powyższym koalicja Niech Żyją dzisiaj organizuje protest, żeby znieść zasieki z drutu kolczastego na naszej granicy. Na naszej granicy, na której właśnie teraz dochodzi do ataków bezpośrednich, siłowych, brutalnych, agresywnych ataków na naszych pograniczników, na polskich pograniczników i polskich żołnierzy. Na polskiej granicy wschodniej nasz żołnierz został pchnięty nożem. Nie tydzień temu, nie miesiąc temu, wczoraj został pchnięty nożem. W związku z powyższym koalicja Niech Żyją mówi: zdejmijmy zasieki, wpuśćmy tych ludzi. Oni na pewno pchnęli go nożem niechcący. Ja się pytam, dla kogo? Dla kogo i w czyim interesie pracuje koalicja Niech Żyją? Główni doradcy Ministerstwa Klimatu i Środowiska. I gdzie jest A B W? I gdzie jest A B W i kiedy się zajmie tym problemem?